Przyciąganie marzeń. Teresa Borys. Późna jesień mieni się wiosną. Skrawki marzeń wciąż sobie rosną. Tu i teraz jawią się nieraz. Budzą się niczym endorfiny, jak słodkie, różowe maliny. Marzenia szukają spełnienia. Takie ciche, takie miłe, zupełnie do wyobrażenia. Kiedyś były maleńkie i duże, zagubione gdzieś w chmurze. Swojskie i te zdradzone, nigdy nie spełnione. Dzisiaj przyciągnąć trzeba marzenia o dobrym zdrowiu, codziennej radości i przeciwne do samotności. Nie tylko dla siebie, marzenia o szczęściu dla bliskich, znajomych. Niech każdy czuje się jak w dobrym niebie. Dziękuję.